Laudetur Jezus Chrystus. Opinię o tym, że Antychryst już się narodził, wypowiedział w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, rok przed swoją śmiercią, bardzo znany pisarz katolicki i egzorcysta, ksiądz Malachi Martin. Ponieważ w ostatnim czasie zrobiłam między innymi film o trzeciej świątyni jerozolimskiej, pomyślałam, że może tę taką apokaliptyczną tematykę jeszcze pociągnąć i zrobić katechezę o Antychryście, ponieważ jest to postać, której tak naprawdę wiele osób nie rozumie. Zacznijmy może jednak od samego pojęcia. To słowo polskie oczywiście pochodzi od greckiego antichristos. I tu od razu może trzeba zaznaczyć, że my w polskim ten przedrostek anty traktujemy zawsze jako po prostu wskazanie na przeciwieństwo. Tymczasem w grece to może być także coś oszukańczego, coś, co udaje coś innego. Stąd na początku dlatego zacytowałam świętego Hipolita Rzymskiego, do którego jeszcze dziś wrócimy, ponieważ on właśnie na to podobieństwo wskazuje. Co ciekawe, ten termin antychryst występuje w Piśmie Świętym tylko w czterech miejscach i te wszystkie cztery miejsca to są listy świętego Jana Apostoła. Co oczywiście nie oznacza, że ta postać nie jest zapowiadana w wielu proroctwach i w wielu księgach, tylko że po prostu pod inną nazwą, na przykład w Apokalipsie pod nazwą bestii. Spójrzmy jednak na pierwszy fragment właśnie z listu świętego Jana Apostoła. Dzieci, jest już ostatnia godzina i tak jak słyszeliście, antychryst nadchodzi, bo oto teraz właśnie pojawiło się wielu antychrystów. Stąd poznajemy, że już jest ostatnia godzina. Więc pierwsza rzecz, to warto tutaj zwrócić uwagę, że jakby antychryst występuje w tym jednym fragmencie podwójnie, czyli w liczbie mnogiej, jako ludzie opisywani jako antychryści i jako ta konkretna postać. I to jest nawiązanie do słów Pana Jezusa, który powiedział tak: Powstaną bowiem fałszywi mesjasze i fałszywi prorocy i działać będą wielkie znaki i cuda, by w błąd wprowadzić, jeśli to możliwe, także wybranych. I pewnie wszyscy wiemy, że w historii wielokrotnie różnych ludzi określano tym mianem, no jednak do tej pory żaden z nich nie okazał się być antychrystem. Bardzo wyraźnie o antychryście w takiej formie przyszłej mówi też święty Paweł Apostoł. W sprawie przyjścia Pana naszego Jezusa Chrystusa i naszego zgromadzenia się wokół Niego prosimy was, bracia, abyście się nie dali zbyt łatwo zachwiać w waszym rozumieniu, ani zastraszyć bądź przez ducha, bądź przez mowę, bądź przez list, rzekomo od nas pochodzący, jakoby już nastawał dzień pański. Niech was w żaden sposób nikt nie zwodzi, bo dzień ten nie nadejdzie, dopóki nie przyjdzie najpierw odstępstwo i nie objawi się człowiek grzechu, syn zatracenia, który się sprzeciwia i wynosi ponad wszystko, co nazywa się Bogiem lub tym, co odbiera cześć, tak, że zasiądzie w świątyni Boga, dowodząc, że sam jest Bogiem. Pojawieniu się Jego towarzyszyć będzie działanie szatana z całą mocą wśród znaków i fałszywych cudów. No więc musimy zdawać sobie sprawę, że antychryst to będzie ktoś, kogo działalność będzie niezwykle spektakularna i pociągająca. Ja na początku tego filmu, przy tym cytacie z świętego Hipolita, pokazałam fragment z obrazu Luki Signorelnego. I tu właśnie widzimy tego antychrysta pokazanego z taką twarzą, która no, z założenia ma być podobna do twarzy Pana Jezusa. Tak? I za nim stoi szatan, który mu mówi, co ma robić. Jeżeli sobie też przypomnimy to zapowiedzi Fultona Sheena, to on też mówił o tym, że powstanie antykościół, tak? Taki kościół małpa. To nie będzie tak, że powstanie jakiś, prawda, kościół szatana. Nikt by się takim kościołem nie zainteresował. Tak samo nie możemy myśleć o antychryście jako o takim, prawda, człowieku z horroru, bo on kimś takim nie będzie. Za kimś takim ludzie by nie podążyli. Na koniec jeszcze jeden fragment ze świętego Hipolita mówiący o antychryście. Mojżesz tak mówi: Dan jest lwiątkiem i skoczy z Baszanu. Aby jednak nikt nie zbłądził, mniemając, że tak mówi się o Zbawicielu, niech się dokładnie przyjrzy tej sprawie. Mówi, że Dan jest lwiątkiem. Wymieniając plemię Dana, wyraźnie określił plemię, z którego ma wywodzić się antychryst. Bo jak Chrystus wywodzi się z plemienia Judy, tak antychryst ma wyrosnąć z plemienia Dana. Mówimy oczywiście o plemionach izraelskich, tak? O tych dwunastu wywodzących się od synów Jakuba. Te jakby własności tych poszczególnych plemion są wymienione właśnie przez Jakuba przy jego końcowym błogosławieństwie, którego im udzielił przed śmiercią. Judo, młody lwie, na zdobyczy ruść będziesz, mój synu.
Dan będzie sądził lud swój jako jeden ze szczepów izraelskich. Będzie on jak wąż na drodze, jak żmija jadowita na ścieżce, kąsająca pęciny konia, z którego jeździec spada na wznak. Stąd się więc wywodzi, znaczy ja tutaj, jak Państwo widzą, tylko te dwa, tylko na te dwa pokolenia zwracam uwagę, ale stąd się wywodzą właśnie te symbole pokoleń izraelskich, czyli właśnie to, że Juda jest przedstawiany jako lew, a Dan jako wąż. Co ciekawe, to jest bardzo realne wskazanie. Kiedy mówiłam Państwu o tym planie w Izraelu odbudowania świątyni, no to oczywiście oprócz tam wszystkich detali związanych z kultem, no trzeba też mieć tych, którzy ten kult będą sprawowali, czyli lewitów. No kim oni byli? No członkami pokolenia Lewiego, tak? Jednego właśnie z tych plemion. I co jest ciekawe, że w Izraelu są publikowane prace naukowe z dziedziny medycyny, które wskazują na to, że lewitów jest łatwo odnaleźć, po prostu są inni genetycznie. Między tymi plemionami, między tymi pokoleniami są bowiem różnice. I znowu, no to jest jednak pewien konkret, kiedy mówi się o pokoleniu, z którego ma się wywodzić antychryst. Jeśli Państwo chcieliby zajrzeć, to oczywiście wszystkie fragmenty są w dokumentacji, w opisie filmu. Jest tam nawet więcej cytatów tyczących się antychrysta, cytatów z Pisma Świętego. Jest też oczywiście odnośnik do tego tekstu z Ojca Kościoła, ze świętego Hipolita Rzymskiego. Tymczasem dziękuję za wysłuchanie tej katechezy. Zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.